Wow, ale to było fajne! <laughs> Ale to było ładne i jakie to było zajebiste. Ale fajnie bokiem wszedłem, nie no, ja jestem z tego dumny. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z My Summer Car. A dzisiaj, w sumie poza tym, że zrobiłem ten bimber już tak częściowo poza nagraniem, ponieważ y, to nie było coś zbyt wybitnego, to y, z tej siatki, którą kupiłem w poprzednim odcinku, po prostu wysypałem cukier, te drożdże i tak dalej. Nalałem tam wody, wrzuciłem cukier, wrzuciłem drożdże i jest, mamy wiaderko. Wiaderko wziąłem tam zza rzeki, ale to było wyjątkowo nudne i to było wyjątkowo żmudne zajęcie, żeby przepłynąć tą rzekę, to, to jezioro właściwie, yy, po to wiadro, także pomyślałem, że nie będę tego po prostu wrzucać na nagranie. Mamy bimber i ten bimber będziemy sobie, widzowie, no on już nam się robi, słychać bulkanie, słychać tak wszystko. W poprzednim odcinku też wypiłem te wszystkie, yy, w poprzednim odcinku, poza nagraniem też wypiłem te wszystkie sześć pojemników, żeby mieć je puste. No i wstawiłem silnik yy, do Satsumy. Silnik do Satsumy wstawia się za pomocą tego narzędzia, przykręca się i wstawia się, nie? No to to nie jest też nic wybitnego, mówię, zrobię to poza nagraniem. To już widzieliśmy w poprzednim odcinku, chyba że wstawiłem to w poprzednim odcinku i nie pamiętam, to przepraszam. Co to musimy na pewno dzisiaj zrobić, to jest kwestia, no właśnie wizualna samochodu, trzeba będzie pomontować drzwi i tak dalej. Mamy aktualnie rano, także możemy w sumie teraz się zacząć tym zajmować. I to, czego nie umiem za cholerę zrobić, to wstawienie half shaftu. I pomyślałem, że może trzeba odkręcić piasty, więc to teraz w sumie też zrobimy. Spróbuję odkręcić piasty. Zajarzyłem chyba jakiś problem. Trzeba zamontować najpierw disc brake. I disc brake. Jep. Jep. Działa, proszę bardzo. Widzowie, jeżeli będziecie montować półosie, najpierw trzeba zamontować faktycznie tarczę hamulcową. Tutaj, proszę bardzo. I nie dokręcać jej w ogóle. I jak już mamy tarczę hamulcową, to trzeba założyć to po prostu. Proszę bardzo, jeżeli to już zamontowaliśmy, to już możemy w sumie przykręcać wszystko. Wiecie co, widzowie, chyba będziemy koniecznie potrzebować zaraz kół, ponieważ nie mamy jeszcze zamontowanych elementów od spodu, a żeby zamontować elementy od spodu, potrzebujemy, potrzebujemy wjechać na kanał, a żeby wjechać na kanał, <laughs> potrzebujemy kół. Także będziemy musieli pojechać niestety jeszcze po koła. To, co możemy teraz zrobić, to zamontować nadkola, ponieważ one mi nie będą z niczym, że tak powiem, kolidowały później, żeby to cokolwiek montować. Dlatego zamontujemy sobie nadkola, bo resztę rzeczy nie będę aktualnie zakładać, ponieważ po co? W poprzednim odcinku w ogóle mówiłem, że nie będę nagrywać już prawdopodobnie w ogóle My Summer Car. Jednak kiedy zobaczyłem, jakie to wyświetlenia robi, jakie to zasięgi robi, jak to, jak tą serię lubicie, mówię, pierdzielę to, mogę się trochę pomęczyć, nagram My Summer Car, bo dużo mi to subów da, nie? I ktoś mi napisał, że tym autem nie da się absolutnie jeździć i nie ma co go brać, także nie będę go brał. W ogóle zobaczę, czy już dolałem do niego paliwo, bo nie powinienem chyba tego robić.
A, nie zobaczę teraz, no nic. Chyba nie dolewałem, chyba zostawiłem sobie paliwo w tym, w karnistrze, zaraz nawet zobaczę. Bo kupiłem cały karnister paliwa, tak, nie dolewałem paliwa. No to karnister z paliwem sobie odłóżmy. A to, co musimy dzisiaj zrobić jeszcze, to wysłać pocztówkę. I tą pocztówkę w sumie teraz sobie ogarniemy. No i motorynką sobie pojedziemy, bo w sumie czemu nie. Dobra rada w ogóle dla osób, które grają w My Summer Car krótko, albo nie, nie poznały tej gry aż tak dobrze. Na motorynce można przewieźć dwa przedmioty. Jeden przedmiot to jest to, co trzymamy w ręce, powiedzmy. Zaraz pokażę w sumie. Proszę bardzo. A drugi przedmiot można położyć sobie po prostu tutaj. On nie spadnie. I ten, i z tego w sumie teraz sobie skorzystamy. Zaraz pokażę, jak to fajnie działa. Motorynka jest też wyjątkowo niestabilnym pojazdem, także trzeba uważać, jak się nim poruszamy, nie? Bo może być coś takiego, że weźmiemy za ostry zakręt, za zbyt dużą prędkością i się wywalimy na krzywy ryj. Także no. Teoretycznie to do tego motoryka, no to można wsadzić nawet trzy albo cztery rzeczy, jak się zmieszczą tutaj, nie? Trzeba tylko je tam jakoś powsadzać. O, ale nie jedź po trawniku, to nie jest endur, halo, przestań. I w sumie możemy sobie teraz pojechać tędy, bo szybciej. Chwila, trzyma się to dalej? No, trzyma się, no i super. O, a tam będziemy mogli sobie kiedyś zajechać, yy, pozarabiać trochę kasy, bo tam można truskawki zbierać i kasę zarabiać w bardzo, bardzo łatwy, szybki sposób. Tylko tej kasy też za dużo nie wpada, także tam w sumie, czy my chcemy tam jechać? A ty jesteś? O, jesteś, przyjacielu, no siema, no siema.
Mitäpä laitetaan?
Będzie potrzebna trochę do picia coś, na pewno, w sumie można jeszcze jedno. I będzie potrzeba to kupić, będzie to trzeba odtworzyć. I o, widzę, że mi pracę załatwiłeś, dobra.
Se olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Sehän jakaa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille.
Ty patrz. Ktoś ma na nazwisko Finlandia. Ktoś ma na nazwisko tak, jak ma kraj, w którym żyje. Ktoś ma na nazwisko Suomi. Suomi to po fińsku jest Finlandia jako kraj. Ktoś ma naprawdę, czy tak jakbyśmy mieli na przykład kogoś w Polsce, który na przykład się nazywa, nie wiem, Tadeusz Polska, czy coś takiego. To jest to samo, <laughs> ciekawe, ciekawe. Tylko ten deszcz to mógłby przestać kurwa padać, jak ja pracuję do chuja wafla! No dziękuję, że wyłączyliście deszcz, dziękuję, dziękuję. No, w końcu normalnie będę mógł pracować, a nie, że na mnie deszcz będzie walić. Wow, ale to było fajne! <laughs> Ale to było ładne i jakie to było zajebiste. Ale fajnie bokiem wszedłem, nie no, ja jestem z tego dumny. Panie drogi kolego, ja wiem, że od ciebie ukradłem samochód, ale masz za to ulotkę. I któryś z widzów mi w ogóle napisał, że tutaj gdzieś leży radar buster do tych, do radaru, antyradar.
Chyba to chodziło mu o to właśnie. I gdzieś tu jeszcze leżą lepsze sprężyny do Satsumy. Ale gdzie te lepsze sprężyny do Satsumy leżą, to ja nie mam pojęcia. Będę musiał gdzieś tego poszukać później. Ale na razie weźmy sobie po prostu ten Radar Buster, odłóżmy sobie gdzieś go tutaj na wierzchu, powiedzmy w tym miejscu, na tych oponach. Kwestię opon załatwimy kiedy indziej, bo aktualnie nie jest już tak bardzo potrzebne mi do życia. Jedu tak leta Boży, szkodą stona Orawu, spiecham proto riskuję, proizdim przez Morawu, żadi tamto straszydlo, wystupuje z bażyn, żere chlawnie prażaki, imenuje se Jorzyn, Jorzyn z bażyn, mocialem se plizi, Jorzyn z bażyn, kweznici se blizi, Jorzyn z bażyn. O Jezu, a ci skąd się wzięli, no Boże drogi. Co się do mnie prujesz? Zaraz się do, do ciebie przejdę, kuźwa. Przyjechali, kuźde się przypróć i spierdolu.
Chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam. I później dzwonił w, tele, w, ten, w telefon i spierdolił.
Co mi ten silnik tak przerwać zaczął? Że tak powiem, mamy duży problem, bo trochę się jeździłem po tych zadupiach i nam się paliwo skończyło. <laughs> Poczekamy na malucha, tego chłopa w maluchu i on mnie podwiezie do domu. Zauwa- zobaczycie, to jest dobry plan. O, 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 jest, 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 dawaj, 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 stój, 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 stój. Dziękuję ci, kolego, przyjacielu najdroższy, pakuj to tutaj. Widzowie, pomijmy fakt tego, że trzymam motor w ręce jadąc y, samochodem z tym chłopem. Pomijmy ten fakt, okej? Pomijmy ten fakt po prostu. Skupmy się na tym, że jedziemy. Ja pietrzę, co ja robię ze swoim życiem. Ciekawe, jak to musi wyglądać z zewnątrz, że jadę z samochodem z jakimś chłopem i trzymam motor w ręce. Musi to wyglądać, nie, nie powiem, bardzo komicznie. Chłopie, jakbym mógł ci się jakoś odpłacić, to bym się odpłacił, ale naprawdę kasy przy sobie nie mam, dobra. Dzięki, chłopie, naprawdę ci dziękuję. Dobra, ja wysiądę sobie, wiesz? Odpłaciłbym się, ale nie mam naprawdę teraz jak. Dobra, siema, do następnego. Zas- zapisz grę szybko, zapisz grę, żeby nie było przypału, bo zaraz znowu się coś odwali. No i dobra, ogarnięci jesteśmy już praktycznie, teraz można składać auto, ale to już w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to zostawcie subskrypcję na moim kanale, będzie mi niezmiernie miło. Ten o, poprzedni odcinek wybił mi tak bardzo kanał, że to jest naprawdę tragedia, w sensie tragedia, no fajnie, zajebiście nawet bym mógł powiedzieć. Ale no, potrzebuję więcej subów, bo chcę to sto tysięcy dobić, to jest moje marzenie już od dłuższego czasu. Także dziękuję wam bardzo serdecznie, ja idę to montować i widzimy się, nie wiem, chyba jutro, jeżeli mi się nie myli. <laughs> Dobra, siema.